Hej wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale Back to Book. A dzisiaj zapraszam Was do tagu, a dokładnie do Reading Habits Book Tag. Zapraszam do oglądania. Dawno nie było żadnego book tagu, więc pomyślałam, że to ten moment. Szczególnie, że obejrzałam właśnie na kanale Martyna z Pages jej autorski tag, połączony trochę z, z różnych tagów z zagranicy, Readings, Reading Habits Book Tag właśnie, w którym pogadamy sobie, w którym rozmawiamy trochę o naszych książkowych przyzwyczajeniach. Nie jest to typowo polecajkowy tag, nie pokazuję tutaj za bardzo książek, a raczej mówię o tym, jak u mnie czytelniczo właśnie to życie wygląda w tym momencie. Bardzo polecam kanał Martyny, więc polecam właśnie zajrzeć i myślę, że wszyscy wiemy, na czym polega tag. Zapraszam również do odpowiadania na konkretne właśnie pytania, konkretne zagadnienia w komentarzach i już nie przedłużam, lecimy do pytań. I pierwsze pytanie to, czy masz określone miejsce do czytania? W moim przypadku kompletnie nie. Jakby myślałam kiedyś, że może tutaj w biblioteczce, przy biblioteczce będę miała taki fotel, będziemy mieli w sumie, no i że będzie to takie miejsce, w którym będę siedzieć i czytać, ale taka jest prawda, że ja trochę nie umiem usiedzieć czytając. Kiedy ja czytam książkę, to najczęściej, jeżeli robię to w domu, to siedzę na kanapie, za chwilę wyjdę sobie na balkon, jak jest ładna pogoda, położę się trochę na łóżku i tak naprawdę nie mam czegoś takiego, że jest takie miejsce, w którym ja sobie siadam, na przykład jak jestem w domu i wiem, że to jest moja chwila z książką i po prostu sobie czytam. Bardzo lubię czytać w komunikacji miejskiej. Jeżeli miałabym powiedzieć o moim ulubionym miejscu do czytania, to to jest komunikacja miejska, bo wtedy tam czuję, że najbardziej pożytkuję ten czas na książkę. Zakładam najczęściej słuchawki, ale nie puszczam w nich muzyki i po prostu wtedy ten cały czas, który i tak muszę spędzić, powiedzmy w tym pociągu, autobusie, czy gdzieś na przykład jak jadę, bo często w ostatnich miesiącach jeździłam do Warszawy i w Pendolino po prostu spędzałam czas czytając książkę, czasami słuchając audiobooka, ale to, to zależy i po prostu jakby w tej komunikacji miejskiej jakoś tak najlepiej mi się czyta. To jest może trochę dziwne, <laughs> bo nie jest to jakaś taka optymalna dla niektórych przynajmniej um, sytuacja do czytania w związku zarówno z jakąś chorobą lokomocyjną, e, jak i po prostu z hałasem, po prostu z jakimiś takimi rozpraszaczami. Dla mnie to jest po prostu idealne, e, idealny moment do czytania, także u mnie się to jak najbardziej sprawdza i myślę, że jak miałam <laughs> powiedzieć, to właśnie komunikacja, ale tak w domu, czy gdzieś jak, nie wiem, wyjdę do parku, też sobie lubię poczytać, ale to nie jest nic takiego, jakichś moich przyzwyczajeń, nie mam chyba takiego swojego po prostu ulubionego miejsca, w którym czytam, czytam tak naprawdę wszędzie. Drugie pytanie, czy używasz zakładek, czy zaznaczasz, e, czy zaznaczasz strony w inny sposób? Zobaczcie, tutaj się posiłkuję telefonem. E, I w moim przypadku, no po prostu używam zakładek. Ja mam mnóstwo zakładek, nie mam jakichś swoich ulubionych, takich designerskich, e, raczej po prostu to są jakieś zakładki z taniej książki, gdzie są zawsze dołączane, albo z Vespera mam bardzo dużo zakładek, bo jak się zamawia e, książki właśnie Vespera, to zazwyczaj są takie sygnowane po prostu do konkretnej książki i tych mam dużo. Mam jeszcze jakieś takie pojedyncze, zupełnie randomowe, też czasami dołączane do książek po prostu i mam taki kubek, mogę Wam nawet go pokazać w sumie.
O, mam taki kubek, który Kuba ode mnie dostał w ogóle z Władcy Pierścieni. On się nam trochę potłukł w pewnym momencie, ale udało się go y, zlepić, tylko że teraz trochę nie bardzo z niego pić, właśnie trochę się boimy, więc został taki kubek tutaj stojący na biblioteczce, w którym mam wszystkie właśnie zakładki, plus... O, pokażę wam, co kiedyś zrobiłam. Piękne. No, ale wracając, mam wszystkie zakładki, mam też jakieś takie znaczniki, bo czasami na przykład uży-, to już wszystko mi wypadło z tego akurat, ale to były znaczniki, e, więc czasami używam czegoś takiego, ale mam właśnie mnóstwo takich różnych papierowych zakładek i tego używam i zazwyczaj jak e, sięgam po książkę, że wiem, że po prostu biorę książkę i z nią wychodzę na zewnątrz albo będę ją czytać, to wkładam do środka zakładkę i jej używam. Zdarza mi się, że nie mam na przykład, bo kupię dopiero książkę albo wypożyczę na przykład w bibliotece i wracam i zaczynam ją czytać um, w pociągu. No to nigdy nie zaginam, znaczy w bibliotece to wiadomo, że nie. Nie zaginam tych rogów jakoś czy coś, tylko wkładam cokolwiek. Zazwyczaj jest to paragon, jeżeli jestem gdzieś na mieście czy coś, to zawsze mam w torbie albo w kieszeni jakiś paragon. Ale ogólnie używam zakładek, jednak nie jestem do nich w żaden sposób przywiązana. Po prostu to ma kształt i po prostu swoją funkcjonalność taką, że idealnie pasuje do książki, więc się tego trzymam, ale nie jest to dla mnie w żaden sposób, no po prostu nie kupuję sobie na przykład jakichś ładnych zakładek i tak dalej. Może kiedyś, kiedyś chciałam mieć taką ze sznurkiem i z pomponikiem, ale wreszcie sobie jakoś nie kupiłam, no i nie wiem. No i nie mam. Ale, ale tak, zazwyczaj są to zakładki, rzadziej jakieś takie rzeczy, które mam pod ręką, ale i tak później to wymieniam po prostu na zakładki. Nie zapamiętuję stron, w ogóle nie, nie miałoby szans u mnie, chyba że to jest faktycznie jakiś koniec rozdziału. Zdarzy mi się czasami. Nie zapisuję też postępu na Goodreadsie, kiedyś chciałam, ale to też nie jest kompletnie dla, dla mnie. Ja już na Goodreadsie uzupełniam albo na przykład kiedy jestem w trakcie czytania, zaznaczam, że po prostu czytam, albo już po lekturze, a takiego postępu, no dotychczas jakoś u mnie się to nie sprawdziło, także tego nie robię. Także u mnie zakładki faktycznie gdzieś tam e, wchodzą w grę. E, kolejne pytanie, czy możesz e, przestać czytać książkę gdziekolwiek, czy musisz zatrzymać się na końcu rozdziału? Em, ja zazwyczaj staram się na końcu rozdziału, chyba że to są po prostu bardzo długie rozdziały, wtedy na końcu akapitu. Nawet nie strony, tylko akapitu i zazwyczaj po prostu później sobie jakoś wracam wzrokiem i widzę, gdzie skończyłam, w jakim wątku. Też nie lubię przerywać wątków. No myślę, że po to te rozdziały, znaczy po to, nie tylko po to, ale te rozdziały są na tyle zazwyczaj zamknięte, że ty jesteś w stanie od nowego rozdziału, nawet jak zostawiasz książkę na kilka dni, wiedzieć, co się działo, także ja staram się faktycznie od rozdziału, ale to nie jest tak, że jeżeli właśnie zostanie mi, nie wiem, dziesięć stron czy siedem stron e, i ja już po prostu muszę skończyć tę książkę albo nie mam ochoty, no to ja tego nie zostawię, bo zupełnie nie. Czasami potrafię nawet, nie wiem, jakoś gdzieś w środku akapitu, jeżeli one są długie, zostawić, jeżeli nie mogę już czytać, ale staram się do tego końca rozdziału, albo staram się do końca jakiegoś takiego ważnego akapitu, strony, coś ten deseń. Myślę, że tutaj nie ma nic więcej do powiedzenia. Ja jestem raczej taka, że staram się do końca, do, do końca tego rozdziału, ale różnie bywa i też się nie biczuję, jeżeli mi się nie uda. Czy jem i piję podczas czytania? W sumie nigdy się nad tym jakoś nie zastanawiałam, bo dla mnie czytanie to jest też taki dodatek do jakiegoś mojego funkcjonowania i też to ma być dla mnie przyjemność, więc w ogóle nie mam problemu z piciem. Myślę, że bardzo często piję jakąś kawę, herbatę, Sok, zależy od po prostu pory, jak były wakacje i właśnie sobie czasami na, na balkonie czytałam, to często kawa mrożona wchodziła w grę, a jeżeli mam ochotę na coś do jedzenia, to też na pewno jem i jakby po prostu nigdy o tym nie myślałam, ale nie mam zupełnie z tym problemu. Kiedyś, jak też mieszkałam sama, to często brałam książkę do posiłków i po prostu siedziałam i to było dosyć, no, w sensie to nie było aż tak wygodne, bo jednak te książki się zamykają i tak dalej, ja nie miałam tych takich, bo są czasami e, takie specjalne stojaki albo takie na palec coś, że się trzyma, że te strony się nie wywracają. E, ja akurat sobie takich udogodnień nie sprawiłam, e, ale zdarzało mi się jeść po prostu i, i czytać właśnie sobie, jeżeli coś mnie też szczególnie wciągnęło. Mm, a teraz raczej tak przy posiłkach, no to nie, no bo zazwyczaj jemy na przykład wspólnie z Kubą, e, a no albo jem w pracy, no to jakby nie czytam. E, ale jak mam na przykład na coś ochotę, jakąś przekąskę, deser, coś tam, nie wiem, coś po prostu jem sama, no to nie ma problemu, żebym właśnie jadła i czytała. Także myślę, że tu też więcej nie będę mówić. Picie na pewno wchodzi, jeżeli ja siadam na przykład na dłuższe czytanie, no to zawsze, e, a jakieś jedzenie też na pewno wchodzi w grę, także w ogóle nie mam tutaj jakichś, nie wiem, strachu, że nie wiem, coś z tą książką się stanie. Zresztą no ja też nie jem takich rzeczy, żeby nie wiadomo jak miałem ubrudzić, także w sensie, no jakby, bo to zazwyczaj coś, nie wiem, czy skapnąć, czy coś, no to wtedy nie jem, nie jem zupy na przykład, czytając książkę raczej, takich rzeczy to nie, ale jakieś przekąski się zdarzają. Kolejne pytanie, czy słucham muzyki podczas czytania? I u mnie jest odpowiedź nie. E, kompletnie nie umiem się skupić na książce, jeżeli na przykład jest muzyka, leci muzyka z tekstem, a jeżeli ja w ogóle znam te piosenki, to już w ogóle nie ma szans, bo ja e, czytam zdanie i śpiewam w głowie kawałek tekstu tej piosenki. Zdarza mi się puścić sobie <laughs> odgłosy natury, na przykład kiedy właśnie jadę S K M-ką, zdarza mi się, że oprócz tych słuchawek na sucho, także po prostu mam włożone słuchawki, bo one trochę wygłuszają, to włączę jakiś, nie wiem, włączę jakiś um, deszcz, szum, las, nie wiem, cokolwiek. Zdarza mi się, zdarza mi się też włączyć muzykę klasyczną, rzadko, ale też mi się zdarza nawet w domu. E, jakoś tak dosyć cicho w tle, coś takiego, co wiem, że mnie nie rozproszy, nic takiego bardzo skocznego, coś takiego delikatnego. Czasami e, też jak czytam jakieś książki, to często też właśnie jesienią, e, bardziej klimatyczne, to szukałam jakichś playlist takich, um, które byłyby w takim właśnie klimacie jesiennym, jakimś mrocznym, Dark Academia, jak ja to powiedziałam, <laughs> e, czy, czy coś takiego, ale to raczej się rzadko zdarza i muszę mieć taki vibe trochę. Ogólnie, jakbym miała tak powiedzieć, nie słucham kompletnie muzyki podczas czytania. E, rozprasza mnie to raczej, tak jak na przykład właśnie jazda pociągiem i głosy, rozmowy ludzi mnie nie rozpraszają. E, tak muzyka, szczególnie właśnie muzyka taka z tekstem, muzyka jakaś taka popularna, którą znam kompletnie, nie, nie mogę w ten sposób, bo po prostu nic z tej książki nie wyciągnę. Kolejne pytanie, czy czytam jedną książkę naraz, czy raczej kilka naraz? I jeżeli ktoś mnie ogląda albo zna, to wie, że niestety to jest chyba najbardziej problematyczna kwestia w moim czytelniczym życiu. Staram się to ograniczyć, ale ja mam jakieś wewnętrzne, po prostu wewnętrzną potrzebę czytania stu książek naraz i po prostu ja nie mogę, na przykład Kuba, on czyta jedną książkę naraz. Ostatnio czasami jest tak, że czyta jedną książkę naraz i się zaczyna przekonywać do audiobooków i zaczyna słuchać na przykład jakiejś innej w audio. Ja muszę czytać no tak z trzy naraz, dwie, trzy, plus jeszcze w ogóle osobno u mnie to jest kwestia audiobooka.
E, ja się staram teraz dwie, trzy książki, zamknąć w dwóch, trzech książkach ogólnie, ale bywało tak, że ja potrafiłam mieć pięć, sześć książek rozgrzebanych, bo akurat na nie wszystkie miałam ochotę, a w danym momencie, kiedy chciałam y, otwierać tą książkę, którą już czytałam, to nie miałam na nią ochoty i coś innego mi wpadło i po prostu jest tyle książek, które chciałabym przeczytać, a ja jestem tak rozproszoną osobą w jakiś taki, nie wiem, dziwny sposób, że u mnie to jest naprawdę bardzo trudne i mimo, że od tych, ja to mam w głowie już od kilku lat, no to zdarza się tak, że jednak te książki rozgrzebuję i na przykład je zostawiam, co jest bardzo, no nie fajnie, bo na przykład te książki są dobre i po prostu w danym momencie nie mam na nie ochoty. No i jakby dlatego ja też nie widzę siebie w ogóle w sytuacji, gdzie ja mam tylko jedną książkę, ale dwie, trzy książki moim zdaniem to jest takie maksimum, które powinnam sobie ograniczyć, że faktycznie mam książkę, nie wiem, fantastyczną, taką bardzo gdzieś tam mm, zmyśloną powiedzmy, po prostu fantastyczną, taką przygodową, a z drugiej strony mam na przykład jakiś cięższy reportaż i okej, ta różnica tematyczna to jest w ogóle must u mnie, bo dwie na przykład książki młodzieżowe w jednym czasie plus audiobook, też znowu jakaś powieść czy książka młodzieżowa, no to nie ma, nie ma takiej różnicy. Jeżeli ja w ogóle nie będę miała ochoty na tą tematykę, to znowu sięgnę po coś innego. Także ta różnica tematyczna, gatunkowa to jest coś, co na pewno musi u mnie występować. No i ja po prostu już jestem tak przyzwyczajona i tak znam siebie, że jeżeli ja nie będę miała tej różnorodności, a nie będę miała po prostu na coś ochotę, to albo sięgnę po coś innego, albo w ogóle nie, nie sięgnę po książkę, a to jest kolejny krok do zastoju jakiegoś, a nie chciałabym tego. Także z dwojga złego wolę jednak czytać kilka książek naraz. Udaje mi się niektóre kończyć, jak pewnie wiecie, więc nie jest aż tak źle. Jednak na pewno mam z tyłu głowy ograniczanie tej ilości rozpoczętych książek i kończenie po prostu tych zaczętych, ale jest to jeden z takich moich problemów czytelniczych, z którymi się zmagam. Dajcie znać, jeżeli macie podobnie, bo wiem, że są takie dwie w sumie szale. Są tacy czytelnicy, którzy czytają jedną, dwie książki, jest super, zazdroszczę im, ale są też tacy, którzy muszą czytać jedną, albo czytają tak jak ja, że po prostu mają kilka otwartych, no i nie wiedzą, którą skończyć. Także u mnie to tak wygląda, trochę się z tym zmagam, ale gdzieś tam dalej walczę. Kolejne pytanie, czy czytasz w domu, czy gdziekolwiek? No i tutaj króciutko, bo już powiedziałam też na ten temat, czytam gdziekolwiek i szczerze mówiąc chyba częściej czytam jednak e, poza domem, tak fizycznie, e, ponieważ książkę biorę ze sobą wszędzie i po prostu w komunikacji właśnie, kiedy siedzę gdzieś w jakiejś kolejce. E, w domu słucham często audiobooków przy pracach domowych, przy po prostu robieniu prania, przy gotowaniu, e, przy przygotowywaniu czegoś, e, sprzątaniu szafy, bardzo lubię też słuchać audiobooka. E, a czasami, jeżeli mam taką chwilę faktycznie, że wrócę z pracy, wszystko ogarnę i w ogóle i mam ten moment i jeszcze chęć, żeby właśnie poczytać, to wtedy siadam i czytam, ale tak fizyczną książkę biorę ze sobą zawsze, czy, czy czytnik też się zdarza i po prostu czytam gdzieś właśnie, jak jestem na mieście. W domu częściej są to audiobooki. Kolejne pytanie, czy zaginanie rogów jest dla Ciebie akceptowalne? Jak najbardziej. Kiedyś miałam tak, że nie można było dotknąć mojej książki, w sensie miałam tak, że ja bym w życiu nie zagięła rogu, że ja, i chyba dalej troszeczkę mam tak, że ja te swoje książki traktuję bardzo tak z dużą dozą szacunku, ale Kompletnie mi nie przeszkadza, jeżeli widzę, że ktoś gryzmoli po książce, że ktoś zagina rogi, że ta książka to jest przedmiot i ja jakby zdaję sobie tego sprawę. Oczywiście warto szanować swoje rzeczy i szanować takie jakby właśnie przedmioty, ale jeżeli ktoś w ten sposób też czyta, w ten sposób właśnie pochłania tę książkę, a to właśnie o to chodzi, no to jak najbardziej. Więc ja nie mam problemu, jeżeli ktoś tak robi. Sama nie zaginam rogów, bo nie widzę w tym za bardzo sensu. W sensie ja, tak jak mówię, mam zawsze zakładkę, jak nie mam zakładki, to mam jakiś papierek, paragon, cokolwiek, więc no nie widzę potrzeby, żeby zaginać ten róg. Po prostu wsadzam coś w środek i wiem, gdzie skończyłam. Jeżeli chodzi o jakieś cytaty i tak dalej, no to albo sobie mam też znaczniki, albo po prostu sobie robię zdjęcie tego i gdzieś zapisuję. Nie podkreślam też w książkach, bo po prostu no, znowu nie widzę takiej potrzeby. Zdarzało mi się, że na czytniku jest taka opcja właśnie zapisywania, tam podkreślania e, jakichś cytatów i jeżeli czytałam na czytniku, to właśnie sobie to tak robiłam, no ale to wiadomo, to się wtedy w jakiś sposób nie niszczy, nie zmienia się tego, więc e, wtedy to jest dla mnie okej. E, no a tak jak mówię, jeżeli ktoś tak robi, spoko, ale ja osobiście nie robię i chyba raczej po prostu nie czuję takiej potrzeby. E, jeżeli byłaby taka potrzeba, to bym myślę tak zrobiła i nie byłoby problemu, ale no po prostu nie widzę takiej potrzeby i tyle. No i szybko, czy piszesz po książkach? To już odpowiedziałam chwilę wcześniej, ja na bieżąco te pytania czytam, więc tak troszeczkę falstartuję się. E, nie piszę po książkach, e, nie wiem, czy mi się zda- może mi się zdarzyło jakąś książkę tam adnotować, jak była taka, taki szał na to, nie wiem, czy dalej jest, ale że, że było to adnotowanie, ale jak już to wydaje mi się, że ołówkiem. Wydaje mi się, że no tak jak mówiłam, po prostu ja sobie w inny sposób zaznaczam jakieś ważne cytaty, jakieś rzeczy, które mnie... Ja lubiłam kiedyś właśnie zaznaczać znacznikami, teraz robię to mniej, bo dużo słucham w audio, też często właśnie tych znaczników nie mam nawet przy sobie i już jakoś tak do końca, jak mam jakiś cytat, który mi się spodoba, to albo się nim dzielę, albo go gdzieś zapisuję, już tak tych książek nie zaznaczam, no i tyle. Kolejne pytanie, czy kupujesz książki, czy korzystasz z biblioteki? Um, ostatnio zaczęłam znowu korzystać z biblioteki, szczególnie właśnie przy powieściach graficznych, zresztą jeżeli oglądaliście mój film siedem książek w siedem dni, tam wszystkie książki miałam wypożyczone z biblioteki, również książkę na wyjazd do Norwegii wypożyczałam z biblioteki. Jednak częściej teraz kupuję książki. I znów tutaj myślę, że to się powtarza też przy wielu twórczyniach też, czy twórcach, którzy gdzieś tam teraz tworzą, że kiedyś ja książki tylko wypożyczałam i jakby też, no przez długi czas, do kiedy nie zostałam taką dorosłą, młodą dorosłą, gdzie miałam swoje pieniądze i gdzieś tam pierwsze swoje książki kupiłam. Fun fact, chyba pierwszą książką, pierwszą serią, którą <laughs> kupiłam sobie sama, był Zmierzch. Super. No, ale tak było. Później zaczęłam właśnie jakieś tam Igrzyska Śmierci i tak dalej, jakieś pojedyncze książki kupować sobie sama i dostawać i tak dalej. No, ale dużo książek nadal wypożyczałam i pamiętam, że jeszcze takie recenzje pierwsze swoje na Instagramie i tak dalej. No w sumie na Instagramie, bo tam przez chyba pierwsze dwa lata w ogóle działałam. To były wszystko książki z biblioteki, albo w dużej mierze. No a teraz, szczerze mówiąc, no jeżeli chcę jakąś książkę, to albo jej słucham w audio, albo ją czytam na czytniku, a jeżeli mi się spodoba, to ją kupuję, albo jeżeli wiem, że bardzo ją chcę, no to ją kupuję. Częściowo też dostaję jakieś książki do współprac, więc tutaj już jakby gdzieś tam mam zapełnione to czytelnicze, czytelnicze życie i jakoś tak nie potrzebuję jeszcze iść do biblioteki po coś, ale właśnie w przypadku na przykład tych książek, które są niedostępne, to jest super opcja dla mnie, albo właśnie takich książek, które są gdzieś drogie, które no po prostu na które mi trochę szkoda wydawać, bo na przykład nie wiem, czy mi się spodobają, No to również super opcja. Ja powoli będę też myśleć o jakimś takim skondensowaniu tych swoich książek, przejrzeniu biblioteczki i wyczytywaniu jej. Zresztą już teraz zaczęłam ten proces wyczytywania, więc też mniej kup-, w ogóle dużo mniej kupuję w przeciągu ostatnich kilku miesięcy. Um, ale nadal jeszcze mam tyle książek, że do tej biblioteki raczej rzadko chodzę. Mimo wszystko bardzo lubię to, to w ogóle tą instytucję, to miejsce i e, jestem gdzieś tam bardzo tak, jest mi ciepło na sercu, kiedy myślę o bibliotekach, no bo dużo czasu w nich spędziłam kiedyś. E, no i myślę, że jestem nadal na to otwarta, jeżeli będę jakichś książek potrzebować i albo właśnie coś mnie zainteresuje, albo gdzieś tam ograniczy to, bardziej to kupowanie, no to jak najbardziej. Ale na, na razie jakby mam tą swoją biblioteczkę i gdzieś ją uzupełniam i cieszę się, że mam taką możliwość. Kolejne pytanie, czy organizujesz swoje książki według określonego systemu? I u nas na biblioteczce, ja w ogóle, znaczy my w sumie od razu odrzuciliśmy taką formę kolorystyczną. U nas jest to troszeczkę <laughs> tak dziwnie, ponieważ my trochę wielkością książek ją organizowaliśmy. Niektóre regały są tematycznie, mam na przykład regał trochę niżej um, reportaży. Mamy też tutaj książki fantastyczne tylko i wyłącznie na przykład na tych dwóch regałach, w sumie trzech, i są to głównie książki Vespera i um, Fabryki Słów. E, takie grube jakieś tomy, jakieś serie i tak dalej. Ale tak konkretnie jakbym miała powiedzieć, to one nie są zorganizowane ani właśnie gatunkowo, kolorystycznie to już w ogóle, bardziej tak właśnie wielkościowo, bardziej patrzymy na formę wydania, czyli na przykład czy to jest miękka czy twarda oprawa, no i po prostu na ich wielkość. No i na razie tak się sprawdza, ale Kuba w ogóle zrobił takiego super Excela, na którym mamy wszystkie pozycje, na której są półce, w którym miejscu, więc dzięki temu się trochę w tym bardziej orientujemy, bo ja jak czasami chcę jakąś książkę do filmu wyjąć, czy po prostu jej potrzebuję, a ostatnio po nią nie sięgałam, to mam dużą trudność, żeby jednak się w tym trochę odnaleźć, więc myślę, że na przyszłość będziemy myśleć, ja myślę, że jeżeli miałabym pójść w coś, to w gatunkowość właśnie, w autorów i w gatunki, e, więc będziemy pewnie o tym myśleć na przyszłość. Na razie to jest tak po prostu bardziej estetycznie, żeby to jakoś wyglądało i tyle. Czy czytam recenzje książek przed ich przeczytaniem? Um, I u mnie to w sumie jest, mogłam powiedzieć, że tak, bo albo oglądam, albo czytam gdzieś tam pojedyncze recenzje, na przykład na Lubimy Czytać, bo ja dużo książek czytam jednak z polecenia. U mnie to jest głównie chyba BookTube, BookTube właśnie. Oglądam różne twórczynie głównie lub twórców również. I gdzieś tam, kiedy książka mi się przewija, jeżeli jakiś twórca, którego cenię, poleca tę książkę, no to od razu gdzieś ona jest z tyłu mojej głowy, a jeżeli książka któryś raz, raz się już po prostu przewija, no to gdzieś tam z automatu coś o niej wiem i po prostu gdzieś tam chcę ją wtedy przeczytać, jeżeli ona gdzieś do mnie trafiła i po prostu tematycznie pasuje. E, także ja zazwyczaj wiem o książkach, które, po które sięgam, e, mniej lub bardziej. Ja ogólnie nie mam też jakiejś super dobrej pamięci, taka jest prawda. Ja często nawet jak widziałam recenzję książki, to one mi wyparowują, jeżeli na przykład ja widziałam recenzję książki miesiąc wcześniej i później jakoś ona trafia w moje ręce, to ja często w ogóle nie pamiętam, o czym ona jest. Także tu jest tak trochę, że ja wiem teoretycznie, po co sięgam i też gdzieś wiem na przykład, wiem mniej więcej, jaką te książki mają ocenę, jak ludzie ją oceniają, czy to jest odbiór pozytywny, czy ona jest jakaś kontrowersyjna, czy taka neutralna, w tym się zazwyczaj orientuję. Ja oczywiście staram się do każdej książki podejść neutralnie i to nie jest jakby tak, że ja się jakoś tam przekonuję, podchodzę jak do czystej karty, ale no to z tyłu głowy zawsze jest, że jaka jest ocena ogółu lub kto ją ocenia pozytywnie, kto negatywnie, to tego się nie da raczej wyzbyć, jeżeli się gdzieś działa w bookmediach i się obserwuje je. Także ja raczej gdzieś z polecenia te książki czytam lub W literaturze po prostu, w sensie nie w literaturze, tylko w towarzystwie literackim, one są jakoś polecane na grupach i tak dalej, i tak dalej. No ja czytam raczej książki, które mnie w jakiś sposób zainteresują, a żeby mnie zainteresowało, no to muszę poznać e, po części opinie na ten temat innych czytelników, także ja raczej wcześniej jakieś tam opinie poznaję. Kolejne pytanie, czy preferujesz książki nowe czy używane? I ja powiem Wam szczerze, zresztą jak oglądaliście jakieś moje book haul i tak dalej, to wiecie, że ja bardzo cenię książki używane i to może jakby to nie jest tak, że ja wolę książki używane, no bo każdy chciałby mieć przepiękne książki jak z Empiku, z po prostu, chociaż Empik to może nie jest dobry przykład, ale no jak nowe, dopiero co wydrukowane, piękne wydania i tak dalej, ale ja bardzo cenię książki używane i chyba jakbym miała wybrać, bo ja nie kupuję właściwie w ogóle w internetowych księgarniach, ani w stacjonarnych księgarniach, także idę i kupuję sobie książkę, ja kupuję je na przykład w internetowych, jeżeli mam jakieś kupony, bo dostałam od kogoś na prezent i tak dalej. Um, czy są faktycznie książki, które jest trudno dostać um, używane, albo kosztują tyle samo, bo czasami niestety tak jest. Teraz ostatnio chciałam kupić właśnie książki, które kosztowały na Vinted i O L X-ie tyle samo, albo nawet trochę więcej niż kosztowały w Empiku, um, więc no niestety czasami tak jest. To wtedy faktycznie po nie sięgam. Ale jeżeli mam faktycznie zapłacić połowę na przykład przynajmniej za książki, kupując je na Vinted, gdzie one są w bardzo dobrym stanie, a one i tak jakby służą do przeczytania i odłożenia na półkę, to ja bardzo lubię kupować. Jeżeli mam kupować, ja kupuję ogólnie książki, powiedziałabym, że w osiemdziesięciu procentach używane. Także u mnie używane, ale oczywiście jeżeli chcę mieć coś pięknego i jeżeli ciężko jest to dostać, no to nie powstrzymuję się tak zupełnie, żeby w ogóle nie kupować w księgarniach. Ale lubię zarówno antykwariaty, w których kiedyś bardzo często, po które, do których często kiedyś chodziłam, teraz trochę mniej, bo też nie mam tak w okolicy najbliższej, ale właśnie książki z drugiej ręki, czyli Vinted, O L X, ostatnio w Skupshopie robiłam też zakupy, jak najbardziej u mnie, jeżeli to się opłaca dla mnie finansowo, a one są w dobrym stanie, no to ja nie mam żadnych zupełnie przeciwwskazań <laughs> ku temu, żeby właśnie tak kupować i bardzo to lubię. Jak długo czytasz jedną książkę? Zupełnie pytanie, na które nie można odpowiedzieć, bo to zależy od długości, od zaangażowania mojego, e, od tego, czy ją właśnie czytam fizycznie, czy w audiobooku, e, od tego, czy mam na nią vibe akurat, także myślę, że to jest pytanie takie, no takie, że ciężko po prostu na nie odpowiedzieć. E, ja jestem takim średnim, myślę, że czytelnikiem, nie czytam jakoś wolno, kiedy już się zagłębię w lekturę, to dosyć szybko mi idą te strony, e, także jakbym miała powiedzieć, to taką średnią. Ostatnio czytałam książkę taką, która miała tam czterysta stron i czytałam ją w dwa dni. Czytałam ją faktycznie fizycznie i ona mnie bardzo wciągnęła i czytałam ją przed snem, czytałam ją właśnie w pociągu i tak dalej, także, ale godzinowo nie powiem Wam, jak to było. Jeżeli chodzi o słuchanie audiobooków, ja słucham zawsze na przyspieszeniu minimum jeden osiem, to zależy od lektora, ale to jest jeden osiem albo dwa, tak mniej więcej ten przedział. E, chyba że do spania, to jest jedyne co, ale do spania zazwyczaj słucham jakiegoś Harry'ego Pottera lub czegoś, co już znam i to wtedy słucham w zwykłej, e, w zwykłym... No wiecie, o co chodzi, że po prostu e, tak jak lektor nagrywał, tak słucham, e, ale zazwyczaj po prostu na tym przyspieszeniu, więc ten czas mi się skraca o połowę, jeżeli chodzi o ten czas audiobookowy, e, no ale wiadomo, że lektorzy raczej wolno tak to czytają i dla mnie to jest nie do przyjęcia już w tym momencie, po prostu jakoś się za bardzo przyzwyczaiłam, e, ale jeżeli chodzi o taki czas, no to zależy, jak jestem zaangażowana. Jeżeli faktycznie książkę mogę czytać, no to taką średnią książkę czytam myślę, że w dwa dni. Ostatnie pytanie to czy zdarza mi się robić reready, czy zdarza mi się ponownie czytać książki? E, no i o moja odpowiedź jest, że zdarza mi się. To są książki, ale to nie są takie książki, tak jak ja na przykład lubię, nie wiem, Małe Życie, kiedyś lubiłam kilka lat temu, jak bardzo mi się podobało Księga Tęsknot, czy Kwiaty dla Algernona, to są książki, które ja doceniam i, i tak dalej, ale nie robię ich, ich rereadów, Może kiedyś, ja zawsze mam takie coś, że nic nie wykluczam, może kiedyś zrobię, ale ja robię reready książek typu Harry Potter, typu Igrzyska Śmierci, typu Ania z Zielonego Wzgórza, Mała Księżniczka, w sensie Pamiętnik Księżniczki, no to też w związku z tym, że zostało nowe wydanie. Takich książek, Mikołajek, to są takie książki, do których mam ogromny sentyment, z którymi się wychowałam, które miały wpływ na moje czytelnicze życie, no i które po prostu gdzieś jest mi ciepło i ja, to jest dla mnie taka komfort lektura, z którą gdzieś tam mam bardzo dobre wspomnienia. I takich książki, książek robię reready, innych zdarza się bardzo rzadko i mogę to powiedzieć jakby z czystym, w sensie, że po prostu to się nie zdarza. Myślę, że może kiedyś, ale jest tyle książek i w ogóle teraz ja już też narzekałam w którymś filmie, chyba nawet w jakimś tam krótkim reelsie, że jest tyle książek po prostu wychodzi, które są w jakiś sposób interesujące, czy po prostu jeszcze nawet tej klasyki, tych książek, które już dawno wyszły, nie przeczytałam, że no dla mnie to jest po prostu, nie chcę powiedzieć strata czasu, ale kiedy już poznałam tę historię, nawet je pokochałam, to chcę teraz szukać kolejnych. No i jakby, tak jak mówię, te, do których mam sentyment taki już od dawna, to jest osobna trochę półeczka i to jest coś, co mnie też z zastoju często wyciąga, ale jeżeli chodzi o takie książki, które teraz przez ostatnie lata czytałam, no to raczej nie robię ich rereadów i poluję po prostu na kolejne nowe książki. I to wszystkie pytania w tym tagu. Nie jestem pewna, czy żadnego nie pominęłam, ponieważ bezpośrednio z filmu Martyny nie zapisałam ich sobie wcześniej, patrzyłam, także jeżeli tak, no to wybaczcie. Jestem ciekawa Waszych odpowiedzi na ten temat. Bardzo fajnie było się tak skonfrontować też u mnie się te, zresztą nie tylko u mnie, myślę, ale te przyzwyczajenia przez lata się zmieniały. No i to jest też fajne. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz zapraszam Was na kanał Martyny i do zobaczenia w kolejnym filmie.